Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Bardzo się cieszę, że tu dzisiaj jesteś. Świadczy to o tym, że jesteś rodzicem, który naprawdę kocha swoje dziecko i że jesteś rodzicem, któremu naprawdę zależy na jego zdrowym rozwoju, na tym, by umożliwić mu osiągnięcie pełni swojego potencjału. Wszak starasz się, jesteś tutaj i uczysz się, co robić, zamiast na przykład oglądać seriale. Dzisiaj dostaniesz ode mnie metodę, która w naprawdę ogromnym stopniu może przełożyć się na przyszły sukces Twojego dziecka, na to, w jaki sposób ono będzie sobie radziło już jako nastolatek, czy też potem człowiek dorosły. Dorosły. To jest tak naprawdę jedna, powiedziałbym, subtelna sprawa, ale większość rodziców gdzieś tam tego nie zauważa. Jeżeli Ty zastosujesz się do mojej dzisiejszej porady, to tak naprawdę dasz dziecku wielki prezent i gwarantuję Ci, że kiedyś Ci za to podziękuję. O co więc chodzi, na co ja chcę zwrócić Twoją uwagę? Ucz swoje dziecko kończenia rozpoczętych czynności. Tak, ucz swoje dziecko kończenia rozpoczętych czynności. O co tutaj chodzi? Zauważ, że tak naprawdę mało który rodzic to robi, bo poniekąd to jest do niczego niepotrzebne kilkulatkowi. To nie ma, kiedy dziecko ma, ma parę lat, tak naprawdę no po co mu to? Natomiast jeżeli ty wyrobisz w nim taki nawyk, to im będzie starsze, im życie będzie dla niego bardziej skomplikowane, im więcej rzeczy będzie musiało samodzielnie ogarnąć, tym łatwiej mu będzie, jeśli będzie uzbrojone właśnie w taki nawyk, jeśli będzie kończenie rozpoczętych czynności będzie dla niego czymś absolutnie naturalnym. I jak to jest? Dlaczego to jest takie ważne? Zauważ, że ludziom w życiu najczęściej nie brakuje dobrych pomysłów. To nie, to nie jest tak, dużo ludzi wpadło na fajne pomysły, o czym by tutaj napisać książkę, jaki biznes by rozkręcić, gdzie by jechać na wakacje w jakieś fajne miejsce bez biura podróży i tak dalej, i tak dalej. Jednak większość dobrych pomysłów nigdy nie dochodzi do skutku, dlatego że po pierwotnej fazie jakiegoś takiego zachwytu, entuzjazmu, po prostu gdzieś tam ten zapał okazuje się słomiany, gdzieś ucieka, ludzie wycofują się po tym, jak pojawi się pierwsza trudność, no i, i nic z tego nie wychodzi, nie udaje się. Prawda jest taka, że gdyby nie słomiany zapał, to teraz latalibyśmy już gdzieś tam na wakacje na Marsa, a do pracy dojeżdżalibyśmy teleportami. I co tu, co ty tu możesz zrobić? Na czym to wszystko polega? Jeżeli ty jakby dostrzeżesz wartość tego, o czym mówię, jeśli zrozumiesz, że ci ludzie sukcesu, którzy naprawdę wybili gdzieś się spośród, no tej powiedzmy szarej masy, zauważysz, że to jest właśnie dla nich taką cechą wspólną, że oni potrafią po prostu, kiedy za coś się zabiorą, to potrafią to po prostu dokończyć. Pomimo różnych trudności, które staną im na drodze, pomimo tego, że czasem będą zmęczeni, że nie będzie im się chciało, że to po prostu będzie nieraz wymagało bardzo, ale to bardzo dużo czasu.
Bez wątpienia kończenie rozpoczętych czynności jest czymś właśnie no, niezwykle istotnym, jeśli chodzi o taki ponadprzeciętny sukces. I teraz zobacz, większość spośród tych ludzi, którzy osiągnęli większy sukces, wielki sukces, większość z nich gdzieś tam samodzielnie w drodze swojego rozwoju, najczęściej już jako ludzie dorośli, wykształcili w sobie taki właśnie nawyk. A teraz jeżeli ty jako rodzic pomożesz swojemu dziecku wykształcić w sobie coś takiego, to nie będzie ono musiało w przyszłości toczyć bardzo trudnej walki ze sobą, ze swoim własnym umysłem, żeby właśnie na coś takiego się przestawić. To będzie dla niego coś całkowicie naturalnego, coś, co przecież było w jego życiu od zawsze. Więc ułatwisz mu, no bez wątpienia bardzo ułatwisz mu właśnie um, no, osiągnięcie czegoś wielkiego. No i dobra, jak to zrobić? Pierwsza podstawowa kwestia jest taka, że musisz jakby zachęcać swoje dziecko w różnych normalnych, codziennych sytuacjach właśnie do tego, żeby dokończyło, co robi. Uwaga, nie masz tutaj poniekąd dziecka do tego zmuszać, jakoś tak przesadnie naciskać. Zachęcać. Nie zawsze to złapie, nie zawsze ci się uda, ale w dłuższym po prostu terminie, jeżeli będziesz się tak zachowywać, no to przełoży się na fajny efekt. O co tutaj chodzi? Jeżeli twoje dziecko, dajmy na to, rysuje jakiś domek i chce już zostawić ten rysunek, zająć się jakąś inną zabawą, to zachęć je po prostu, zauważ, pokaż może, kurczę, słuchaj, tu jeszcze dorysujesz dach w tym domku i ten rysunek będzie skończony, będzie kompletny. Jeśli dajmy na to, gracie w Chińczyka i dziecko chce się zająć już czymś innym, powiedz, że super będzie, jeśli po prostu dokończymy grę, którą rozpoczęliśmy. Tak samo jak dziecko buduje jakąś, dajmy na to, wieżę z klocków i zostanie mu tam pięć klocków z kompletu, no to również powiedz, ale słuchaj, tylko pięć klocków ci zostało, super jakby ci się udało to dokończyć. To są takie małe rzeczy, to są, jak widzisz, totalne błahostki, ale jeżeli ty będziesz kierować się tą zasadą przez długi właśnie okres czasu, no to w efekcie twoje dziecko, e, tak jak mówię, będzie, będzie dla niego czymś absolutnie normalnym, że kończy się to, co się rozpoczęło. Oczywiście są tutaj pewne wyjątki, jakby e, nie chciałbym, żebyś ty mm, zmuszała czy zmuszał swoje dziecko, żeby na przykład dokończyło obiad, żeby po prostu jadło więcej niż w jakimś tam momencie uznało, że chce zjeść. No bo to jest akurat bez sensu, no nie, nie chcemy tutaj, żeby dziecko się przejadało, żeby było otyłe, to sobie podaruj. Tak samo jeśli na przykład twoje dziecko ogląda jakąś bajkę, no też nie chodzi o to, żeby namawiać je do tego, żeby dłużej siedziało przed, przed telewizorem. Ale w jakichś różnych innych sytuacjach, tak jak mówię, zabawy, a za, nauka przez zabawy jest najłatwiejsza, najskuteczniejsza, najbardziej przyjemna dla dziecka. Po prostu wyszukuj takich okazji.
Jeżeli, jeżeli rzecz dotyczy jakichś takich, jakiejś takiej sprawy, gdzie ty, no właśnie, chcesz, żeby dziecko coś zrobiło, jeśli dajmy na to, o, posprzątało klocki w pokoju, to musisz przyjąć troszeczkę inną taktykę, jako że uczysz na przykład swojego smyka nowego nawyku, żeby od zera, tak, uczysz nowego nawyku, żeby właśnie po skończonej zabawie, dajmy na to, odkładało zabawki na półkę, czy wrzucało jakieś klocki do pudła, to tutaj musisz robić to małymi krokami. To znaczy, jeżeli twoje dziecko generalnie nie chce tego robić, jeszcze w ogóle nie wykształciło sobie jakiegoś takiego odruchu, to nie próbuj zmusić go czy przekonać, żeby, jeśli ma, dajmy na to dwa i pół roku, trzy lata, żeby takie dziecko posprzątało na błysk cały pokój, bo ci się to nie uda, tylko jakby zniechęcisz, stawiając poprzeczkę zbyt wysoko, zniechęcisz dziecko. Zauważ, że z zabawą sprawa się ma tutaj zgoła inaczej, ponieważ no, dziecko chce się bawić, jest to dla niego coś naturalnego i przyjemnego. Ze sprzątaniem klocków jest trochę gorzej, czy odkładaniem zabawek na półkę. Więc tutaj raczej idź w takim kierunku, żeby w ogóle, że tak powiem, wymagać od dziecka, żeby sprzątało, dajmy na to po sobie, ale kiedy ono sprzątnie chociażby dwa klocki, na takim oczywiście wczesnym etapie, bo z czasem musisz wymagać więcej, zauważ to, doceń, pochwal, przybij mu piątkę, ty możesz dokończyć po nim to sprzątanie, ale jakby chodzi o to, żeby skoń- że jeśli zrobi cokolwiek, posunie się w dobrym kierunku, to żeby zakończyć to taką atmosferą jego sukcesu, że fajnie, wszyscy się cieszą, a nie tym, że ty zrobisz jakąś taką kwaśną minę, ale czemu ty całego pokoju nie posprzątałeś. Więc no, z tym się pilnuj, o tym po prostu pamiętaj. Kolejna kwestia jest taka, że ty musisz tutaj poniekąd y, świecić przykładem. Czyli ty też po prostu bądź taką osobą, która dokańcza rozpoczęte czynności i mów o tym na głos. Czyli no jak to może wyglądać? Dajmy na to, zmywasz y, naczynia i twoje dziecko, i twoje dziecko gdzieś tam woła, że chce cię pobawić, to powiedz, że myję teraz naczynia, tak? Jak tylko skończę je myć, bo bardzo dobrze jest kończyć rozpoczęte rzeczy, to do ciebie przyjdę. Rozumiesz? Robisz to, co i tak robisz normalnie w codziennym życiu, ale jakby podkreślasz wagę, podkreślasz to, że kończysz, bo to jest ważne, dobre, istotne. Chwal też swoje dziecko, tak jakby zauważaj, kiedy ono, że tak powiem, coś dokończyło w sposób naturalny. Czyli właśnie, twoje dziecko bawi się klockami i zbudowało jakiś tam wspaniały zamek, no to podejdź do niego i, i nie mów mu tyle, że o, ty jesteś takim rewelacyjnym budowniczym, tylko powiedz, że właśnie bardzo podoba ci się to, że tak wytrwale ten zamek był budowany pomimo przeszkód i że udało ci się dokończyć tą konstrukcję. Jeśli na przykład twoje dziecko, dasz mu zadanie, żeby em, położyło talerze na stół przed obiadem i ono to zrobi, no to oczywiście zauważ to, pochwal i również połóż nacisk na to, że udało mu się rozpoczętą czynność dokończyć. Tak? O super, że, e, że udało Ci się właśnie wszystkie talerze ułożyć na stole. E, tak, teraz jest to już <laughs> kompletne, jest to ukończone, możemy siadać i jeść. I to jest właśnie taka e, super sprawa.
Podkreślaj to, zauważaj, tak jak widzisz, jest to rzecz mała, jest to swego rodzaju niuans, a ja Ci gwarantuję, że to przełoży się naprawdę na rewelacyjny efekt, czy wręcz sukces Twojego dziecka w przyszłości. Cała zabawa tutaj polega na tym, żeby w różnych momentach wręcz wymyślić, co by tutaj można dokończyć. To znaczy, idziesz z dzieckiem na plac zabaw, to rzuć mu takie wyzwanie poniekąd, żeby pobawiło się na każdym urządzeniu na tym placu zabaw, żeby przynajmniej raz zjechało z każdej zjeżdżalni, pohuśtało się na każdej huśtawce. No i kiedy to zrobi, na co prawdopodobnie entuzjastycznie zareaguje, no to wtedy właśnie powiedz: super, udało się, piątka, mamy ten plac zabaw dzisiaj zaliczony, wszystko jest kompletne, super ekstra, bardzo mi się to podoba. Więc tak jak widzisz, no po prostu szukaj okazji. I pamiętaj, tutaj w tym, o czym ja cały czas opowiadam, nie chodzi o to, żeby jakby dziecko zmuszać do tego, tak? Gdyby w tej sytuacji ono z jakichś względów nie chciało. Najczęściej będzie chciało, no bo to jest zabawa, dzieci fajnie reagują na takie wyzwania, ale gdyby po prostu nie chciało, miałoby ochotę cały dzień bawić się tylko i wyłącznie na zjeżdżalni, to nie ciśnij. To nie o to chodzi, żeby tutaj dziecko zmuszać, to chodzi o to, żeby w długim okresie czasu, <laughs> tak powiedziałbym, sprytnie je zachęcać. Wielokrotnie ono właśnie na to zareaguje i nawet nie zauważy, kiedy będzie to dla niego absolutna norma, będzie to dla niego nawyk. Tak jak mówiłem wcześniej, ono później dorośnie, będzie nastolatkiem czy, czy już człowiekiem dorosłym, to nie będzie musiało wykształcać w sobie tego niezwykle cennego nawyku, co jest przecież trudne, żeby go w sobie od zera nagle wykształcić, jeżeli całe swoje wcześniejsze życie ktoś funkcjonował na całkowicie innych zasadach. Ale no jest to oczywiście możliwe, natomiast dla Twojego dziecka, jeżeli Ty zaczniesz w jego dzieciństwie właśnie wykształcać ten nawyk, no to ono, jemu się będzie wydawało, że po prostu zawsze takie było, że to jest absolutna norma, że no po prostu takie jest i nie musi w to wkładać jakiegoś ekstra wysiłku, żeby się tego nauczyć, więc no warto, po prostu, po prostu warto. Co jeszcze jest istotne? Kiedy Twoje dziecko coś robi, nieważne, tak, czy się, no najczęściej będzie tu chodziło o zabawę w przypadku dziecka, nie przerywaj mu z błahych powodów. To znaczy, jeśli dajmy na to gdzieś tam trzeba zjeść obiad, nie wiem, przymierzyć jakąś nową bluzę, którą mu kupiłaś czy kupiłeś, czymś się tam po prostu zająć, ty bierz jakby pod uwagę, traktuj na serio zabawę swojego dziecka. Traktuj to w taki sposób, że ono przecież poprzez tą zabawę się uczy, poznaje świat. I właśnie, i kiedy nie musisz, to nie przerywaj. Jeśli to nie jest absolutnie konieczne, daj mu dokończyć, a jeśli rzeczywiście trzeba przerwać, bo no gdzieś tam, nie wiem, jedziecie do lekarza, no i nie można tego przekładać przecież, to po prostu powiedz dziecku pięć, dziesięć czy piętnaście minut wcześniej, żeby właśnie dokończyło, dokończyło zabawę, bo za chwilę będziecie się musieli zacząć, zająć czymś innym, czyli na przykład jechać do tego lekarza. I wtedy ono właśnie będzie potraktowane z szacunkiem, sobie na spokojnie dokończy. No to już nie, że tak powiem, nie będzie taki zły efekt jak wyrwanie go nagle po prostu z, te, z tego kontekstu zabawy.
Tak, że wpada, że po prostu jak huragan do pokoju dziecka i chodź, zbieramy się natychmiast, gdzieś idziemy, coś innego robić, bo to jeśli Ty tak robisz, to jeden, rozwalasz dziecku koncentrację, a dwa, uczysz je czegoś przeciwnego niż ja dzisiaj Cię chcę zachęcić, żebyś uczył czy uczyła, tak? Bo jeżeli tak wyrywasz dziecko właśnie nagle z kontekstu, no to uczysz go poniekąd słomianego zapału, tak? Uczysz go, że generalnie rozpoczętych rzeczy się nie kończy, że to się gdzieś tam przerywa. No, no masz chyba świadomość, tak? No to jest dość, dość oczywiste, że ludzie, którzy rozgrzebują dziesięć rzeczy, no to później w większości nie kończą, że czują również takie psychiczne przytłoczenie tym, że oni mają tyle do ogarnięcia, że bardzo często w ogóle no, nie, nie podejmują się tego, bo, bo ich to przerasta. A jeśli ktoś systematycznie, konsekwentnie zaczyna jedną rzecz i kończy, później kolejną rzecz i kończy, no to dużo łatwiej jest zapanować nad <laughs> swoimi obowiązkami, swoim umysłem, nad swoją rzeczywistością. Więc bardzo gorąco zachęcam Cię do tego, żeby taki właśnie rewelacyjny prezent dać swojemu dziecku. Chciałem bardzo serdecznie z tego miejsca zaprosić Cię na całkowicie darmowe, na bezpłatne szkolenie przez internet, które poprowadzę w poniedziałek o godzinie dwudziestej pierwszej. Ja będę na nim opowiadał o tym, co robić, kiedy dziecko ignoruje rodzica, czyli innymi słowy, jak się zachować, kiedy nie słucha, kiedy nie chce się dostosować, kiedy po prostu olewa mamę albo tatę, wytłumaczę Ci, skąd się biorą takie zachowania u dziecka i jak raz na zawsze po prostu to wyeliminować. Co zrobić, żeby to po prostu zniknęło z Twojego życia, z Twojego życia, żeby dla Twojego dziecka automatem było e, słuchanie po prostu, co Ty masz do powiedzenia i, i stosowanie się do tego. Jeżeli chcesz odebrać swoje darmowe zaproszenie, kliknij w link, który znajduje się, który znajduje się pod tym materiałem wideo, zostaw mi tam swój adres e-mail, wyślij to do mnie, a ja później wyślę Ci zaproszenie do właśnie na to szkolenie wraz z linkiem do wirtualnego pokoju konferencyjnego. Więc bardzo, ale to bardzo gorąco no, zachęcam Cię do tego, żeby, żeby to właśnie zrobić. Mam też do Ciebie prośbę, jeżeli podoba Ci się to, co mówię, jeśli chcesz więcej tego typu treści, napisz jakikolwiek komentarz, subskrybuj ten kanał, udostępnij może jakimś znajomym czy podeślij, którzy, którzy tego typu porad potrzebują. Jeżeli po prostu zrobisz wszystkie te czynności albo którąkolwiek z nich, wtedy algorytmy YouTube'a po prostu tak, one tak działają, że wyświetlą ten materiał większej liczbie rodziców, a mi oczywiście na tym bardzo, ale to bardzo zależy, więc to jest taka moja prośba do Ciebie. Pamiętaj o tym, żeby zapisać się na to szkolenie. To jest naprawdę cenna, specjalistyczna wiedza. Normalnie tego typu szkolenia kosztują przynajmniej parę stów. Ja Ci to daję całkowicie za darmo. To jest wiedza aktualna, rzetelna, sprawdzona, bo musisz też wiedzieć, że jestem praktykiem. To nie jest tak, że ja przeczytałem jakąś książkę i teraz tutaj Ci przed kamerą opowiadam, co wyczytałem. Wszystko, co ja wiem, wszystko, czego się nauczyłem, ja testuję osobiście, że tak powiem, pracując z rodzicami i dziećmi w ich własnych domach. Dziękuję Ci. Do zobaczenia niebawem. Cześć!